Tu jest piąteczka.
A, szyba 20.
Tu jest wyłączenie.
Szybka sobie, dobra, zamknięta. 15. 10. 5, 4, 3, 2, 1, go. 6 lewy, 30, ała. Od szczytu 25 plus prawy średni, 150. I stuś 5 plus lewy, 50. 4 plus lewy, 30. I szczyt lekko prawą, 50. 5 minus prawy widzisz. I szczyt lekko lewą, śmiało 300. Od szczytu wzdłuż 45, lewy zahacz. 100 łukiem. O kurwa. 80. 5 plus lewy tul. 80 znowu. 5 plus prawy przez szczycik. Przechodzi 5 plus prawy średni i 200. Na końcu hamuj, hamuj, 3 prawy za balot nie wypuść. 3 prawy za balot nie wypuść. 70 na asfalt. 6 minus lewy 120 i hamuj, hamuj przed 6 prawy ciasny, 32 lewy za balot krawężnik. 50. 2 prawy za balot nie wypuść, 110. 6 lewy długi na szuter, 70. 7 prawy, 77 prawy, 70. 6 prawy zacisk do 5 minus przez szczyt. 50. 4 plus lewy otwiera tul. I 80 hamuj, hamuj, szykana od lewej ciasna. I 3 plus prawy nie ciąć przez most. 70. 5 plus lewy tul. I szczyt śmiało. 70 szczyt lekko prawą. 90. 5 plus prawy do szczytu. Prostuj 150. 5 lewy krótki tul. 100.
7 lewy asfalt hamuj. 74 plus prawy zahacz za balot. Przechodzi 4 lewy. 70. 4 minus lewy zahacz za balot. Do 4 plus prawy możesz 100.
Szybciej trochę.
Dobrze. 5 minus prawy zahacz 100. Szczyt śmiało 130. Prosto na szuter. Prosto na szuter 80. 6 lewy z hamowaniem in. Do 4 plus prawy średni 70. 75 plus prawy średni 100. I do szczytu zduś 25 prawy. 50. Schamuj 4 lewy średni in. Przechodzi 7 prawy. I 6 lewy średni 50. Szczyt środkiem 50. 5 plus lewy zamyka. Prostuj 100. 5 lewy zacisk do 4. 4 plus prawy średni przechodzi. 100. I hamuj, hamuj szczyt. 6 prawy z hamowaniem do 3 minus lewy średni. Przechodzi 4 prawy. 30. 6 minus prawy długi zacisk do 5 minus. 90. Szczyt śmiało 70. 4 lewy krótki in, nie ciąć.
Trójkąt jest.
Tak, dobrze, zobacz tam. Do 6 prawy 120 i szczyt śmiało 80. 5 prawy krótki 80. I 6 lewy z hamowaniem in do 5 minus prawy zahacz. 5 minus prawy zahacz, 200 prostój. Szczyt środkiem. Potem 100. I hamuj 3 lewy możesz. 200 prostój. I potem hamuj, hamuj, 1 lewy za balot. I 1 prawy długi. I 7 lewy średni ciąć. 80. 6 prawy zamyka 200.
5 prawy krótki zabalot. 150. Szczyt prawą 70. 5 plus lewy trochę zamyka. 150. I zduś 4 plus lewy przyciąć. 4 plus lewy przyciąć. 60. 4 plus prawy. 50. Hamuj, hamuj, 1 prawy. I szuter. 70. Szczyt śmiało. 100. 5 lewy krótki. 100. Zduś 5 minus prawy. Ciąć późno fest. Późno ciąć fest. 140. 7 prawy i lewy 90. I tutaj pamiętaj, 6 lewy przez szczyt i 150 łukiem. I szczyt lekko lewą 130. 7 lewy 130. 6 lewy długi 80. 6 lewy przez szczyt. Tu 130. 6 plus lewy przez szczyty i 60. Schamuj 5 minus lewy. Zacisk 4. In do 4 prawy zahacz. 350 prostój.